Waloryzacja emerytur i rent zależy od ubiegłorocznej inflacji i częściowo od wzrostu wynagrodzeń w Polsce. I tak 1 marca wszystkie świadczenia długoterminowe wypłacane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych wzrosną o 5,5%, bo tyle wyniesie właśnie tegoroczna waloryzacja. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli ktoś na przykład w lutym pobierał emeryturę w wysokości 3000 zł brutto, to od marca będzie pobierał emeryturę wyższą o 165 zł brutto. Waloryzacji podlegają wszystkie świadczenia długoterminowe wypłacane przez ZUS, takie jak emerytury, renty z tytułu niezdolności do pracy, renty rodzinne, renty socjalne, czy różnego rodzaju dodatki do tych świadczeń. Waloryzacja obejmuje świadczenia z lutego i odbywa się zawsze w marcu z urzędu, co znaczy, że nie trzeba składać żadnych wniosków, żeby nasze świadczenie zostało taką waloryzacją objęte. Waloryzacja podniesie m.in. kwoty minimalnych świadczeń i tak na przykład minimalna kwota gwarantowanej emerytury, renty z tytułu całkowitej niezdolności do pracy, renty rodzinnej, renty socjalnej wzrośnie do 1878 zł i 91 groszy brutto.